Wkrótce na nowo będą mogły ruszyć prace przy budowie Radomskiego Centrum Sportu. Krajowa Izba Odwoławcza po rozpoznaniu odwołania wniesionego przez firmę Betonox Construction odrzuciła jej argumenty. To oznacza, że rozstrzygnięcie przetargu na realizację inwestycji zostało utrzymane w mocy.
Bardzo się cieszę z takiego rozstrzygnięcia Krajowej Izby Odwoławczej, bo oznacza ona tylko jedno, że w ciągu najbliższych kilkunastu dni przystąpimy do podpisania umowy. MOSiR podpisze umowę z wykonawcą, a wykonawca, czyli to konsorcjum firm, będzie miało 12 miesięcy od momentu podpisania umowy na dokończenie Radomskiego Centrum Sportu. Czyli przekładając to na czas, w październiku 2020 roku powinniśmy się cieszyć z całego kompleksu Radomskiego Centrum Sportu, czyli hali widowiskowo-sportowej i stadionu piłkarskiego.
Przypomnijmy, że na przetarg na dokończenie budowy Radomskiego Centrum Sportu wpłynęły dwie oferty. Najkorzystniejsza opiewała na kwotę 67 milionów 527 tysięcy złotych. Złożyło ją konsorcjum stołecznych firm Erekta Budownictwo Interiors Karolina Pawlak. Firma dała 5 lat gwarancji. W ramach całego zadania oprócz dokończenia budowy hali i stadionu ma być wybudowany także układ komunikacyjny wokół RCS-u.